Ziomeczki, teraz jest <coughs> sorki strony Polski Gburek. I co w dzisiejszym odcinku będziemy robić? Mam ciekawice. A to co to jest za świat w ogóle? E, Polski Gburek. I to jest mój sprint parkour. I dobra. E, jeden sześć dwa. Czemu jeden sześć dwa? Dobra, no to zagramy sobie razem. E, będzie to świat e, gramy. E, bonus chest i dom. E, sorki, że w ogóle że tak ostatnio e, mało było na moim kanale. I w ogóle wszystko mało było. I no, kurka wodna manczka, wiecie, dobra. Wezmę sobie na Skype'ie, dam na ten, na nie przeszkadzać, dobra. No i co tu mówić? Serdecznie pozdrawiam mojego, y, sorki za ten. Y, y, dobra, miałem tak. Czekaj, music wyłączymy i sound. I pozdrawiam mojego przyjaciela, kolegę. Yy, poczekaj, to się. Yy, D Michał trzy dwa trzy dwa jeden zero. Może coś z nim zagram, jak chcecie, yy, wpiszcie w komentarzu. I dobra, a w ogóle gdzie był ten bonus chest? Yy, yy, pewnie pytaliście, pewnie zastanawiacie się, czemu nagrywam kurka wodna to, a nie na modach, nie? Po prostu na modach mi się nie chce. E, mam czkawkę i miałem tekstur packa odpalić. Be right, O P. O już, ale szybko, dobra. I don i ta, i tu jeszcze sobie tak i nagra na dom, żebym widział, jak mi się to nagrywa. Dalej to jest taki <clears throat> zepsuty. Dobra, to W dzisiejszym odcinku, nie wiem jak to nazwać, nazwę to ten na tym odcinku na... O, jest bonus chest. Nazwę to jakoś, nie wiem, po polsku na pewno. Ym, tak. Yy, to tu i tak. Gdzie? I tego chesta sobie weźmiemy. Ym, dobra, no to idziemy. Ym, no i wyżej w następnym odcineczku zmienimy wersję tego i jeśli chcecie, no to nakręcę, mam swój parkour. Mapka dedykowana specjalnie dla, dla zgadnijcie kogo. Nie, nie, że tak mapka do tej osoby jest dedykowana. Dobra, to po prostu mapka jest dedykowana dla Brema i Ognistego, którą sam zrobiłem. E, gówniane. O, nawet wam mogę tak pokazać. E, czekaj, polski parkour. Nie wiem jeszcze to, jak to nazwę. E, no to tu ukośnik kill, e, dobra. I respawn. Po prostu tu mamy na spawnie, tu mamy krótkie zasady i ciśniemy po tym parkurze. Mapka do pobrania nie będzie jej w opisie, bo jeszcze muszę ten, to jest dla tego. Ten, to jest specjalnie dla, te, dla ten i dla ognistego Shadow. I tu jest taki prosty parkour, tu jest na, nie, tu nie jest na trzy, tu skok po drzewach, tu idziesz za tą niebieską wełną. Potem robisz tu i tu i to jest trochę takie dziwne, bo to jest trochę niedokończone, ale to będzie. I będzie można albo po tych skakać, albo po... tego mi nie trzeba, albo po tym, albo po... albo same sto osiemdziesiątki, albo po kaktusach i no też jest niedokończone. No i dobra. I do pewnego momentu, aż jak to przyjdziemy, to po prostu klikamy przycisk i tepa nas w takie miejsce. I przechodzimy tu. Tepa w nas na następne miejsce. I tu skaczemy. Zostaje nam pół serduszka. I skaczemy i tu kurka wodna. E, nie wiedziałem za bardzo.
Gdzie to mam dać? I kill i... Już nie pamiętam, gdzie to dałem. Gdzie to trzeba było, ale miałem pewnie koordy spisane. A nawet to mogę poszukać, dobra. Tam. Aha, już pamiętam. I to miało mnie tepać w takie miejsce jak do takiego miasteczka i tam trzeba iść za pochodniami. Trzeba iść. Dobra, tepamy i... Dobra, i tu będzie... Tu było chyba miasteczko gdzieś. E, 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 e. No to dobra, ale tu już idziemy dalej. I tu nas tepało gdzieś, no. Nie wiem, w którym to miejscu, ale trudno. Dobra, e, gramy. I to, do, i to dosłownie, no to dobra, to będzie taki króciutki odcineczek organizacyjny. O, i jeszcze tam pójdziemy. I sorki, że tak długo ostatnio nic nie było na moim kanale. I, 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 i... Trudno, dobra. Yy, piszcie w komentarzu, jak chcecie serię z Michałem, to ja mu to potem pokażę i nagramy sobie razem z Michałem. Bo ja będzie mu się nudziło i ja też bym chciał z nim nagrać. Nie wiem jak on. Yy, no to dobra. O, i tu mamy jakiś mini cave'ek. Yy, I skraftujemy sobie kilofa, bo ale agatki, łopatki nam, agatka, łopatka nam nie będzie dzisiaj potrzebna. Dobra, wypadł mi z tym. No to w sumie, o, to no. To tu w sumie możemy się zadomowić. To jest taki krótki odcinek. I chcecie vloga, ziomeczki. No to może będzie, ale piszcie mi z czego. I wyślijcie mi link do pobrania Slender Tubbies, bo kilka osób chciało, pisała mi na prywatnym na Facebooku, że po prostu chcą, żebym nagrał Slender Tubby. No i dobra. Ja tu będę też grał, ale niewiele będę grał. Dobra, w sumie skraftujemy sobie aż cztery torcze i... Dobra, no to już by było na koniec w tym odcinku. Yy, I mam tego, który psuje skiny. I to już by było na koniec. W opisie będziecie mieć podany e-mail, na który macie wysyłać mapki, które chcecie, żebym wziął i przychodził po prostu na jedną osobę. Już za niedługo będzie jakaś mapka, już nad tym myślę. Jakiś parkour po prostu i tam.
Sobie będę nawalał. I co tu dużo mówić. I w ogóle dziękuję wam za osiemnaście subskrypcji na moim kanale. Jak dobijemy dwudziestu subskrypcji, no to będzie specjal na dwadzieścia widzów. I dziękuję wam w ogóle za to, za to, że jesteście w ogóle ze mną i mnie wspieracie, nie? I wykopiemy ten węgiel, będziemy kończyć. I na serio was przepraszam za to, że ostatnio mi czasami nic nie było na moim kanale. Ale już się to zmieni, bo po prostu byłem trochę chory. Trochę mi się już nie chciało, już po prostu, no musiałem sobie zrobić przerwę. I dobra, yy, dobra, no to jeszcze to weźmiemy i hop. I hop, dobra. Skraftujemy sobie tak. Yy, mieczyk po pierwsze. I jeszcze kilo. Szkoda, że nie da się skraftować kamiennej zbroi. Tak, dobra. I pójdziemy jeszcze tamten węgiel wykopać i to będzie tyle w tym odcineczku. Yy. No i co tu mówić? Sorki, że taki króciutki odcinek, ale naprawdę już mi się spieszy, nie mam czasu. I w opisie będziecie mieć tam jeszcze mojego Skype'a dla widzów, dla mega fanów. Yy, I sobie po prostu możemy porozmawiać, yy, jak mi się będzie nudziło. Jak co, to jak mnie zapraszacie, to piszcie mi, że jesteście na przykład moim fanem, bo tak to nie wiem, czy akceptować, czy nie. I to by było na... No, w sumie tam możemy się porozmawiać. To by było na koniec w tym odcinku. Ym, jeszcze tu może... A dobra, nie będziemy nic zrobić. No to tu się zadomowimy w tym cave'ie. Będzie dwa wyjścia, to trudno, dobra. Dobra, i tutaj tak, skraftujemy sobie nawet piecyk. Możemy dwa piecyki sobie skraftujemy. Eee, tak. I tu możemy dać ten i sobie powrzucać niepotrzebne itemki. Eee, no i dobra, to by było na koniec w tym odcinku. Jeśli Ci się spodobał ten odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, bo bardzo mnie to motywuje. Jeszcze torcze trzeba. Bardzo mnie po prostu to motywuje. I lubię po prostu jak widzę i komentujcie, bo po prostu lubię patrzeć jak Wbijam, a tu w takiej kolumnie, takim dzwoneczku i patrzę, patrzę, a tu jestem. A, ktoś skomentował mój film. Jakiś miły komentarz. Ostatnio czytałem takie komentarze, jak, jak ten, jak spoko kanał, a nawet zobaczę teraz. E, czekaj. Tak. YouTube i za chwilę zobaczę, wam powiem. No, przeczytam wam dokładnie, wyrecytuję. No i dobra, już tu wbijam YouTube. YouTube. Ej, zamknij mi drzwi. No i dobra. Yy, po prostu i... O, i już się załadowało. No i już będziemy patrzyli. Yy, kurka. Dobra, omegle, omegle, omegle. Otwierane. Dobra. O, skąd twój film? Potem tam zamknij. Przeczytaj wcześniejsze dam. I ktoś mi skomentował tak. Ym, wszystkie. Yy, to nie. Co to za brzydula tam za tobą, to też nie. O, na przykład ten. Yy, fajny odcinek, ciekawy kanał, zapraszam również do mnie. No to to jest na przykład spoko ziomek. Albo też jest spoko. Yy, co za brzydula, to, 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 to nie jest spoko. Yy, skomentował Szymon Wales i hardcore. Ten co pije y, pół litra wody naraz. Dobra, i to by było... Myślałem, że to żelazko. To by było na koniec w tym odcinku. Jeśli się spodobał, koniecznie zasubskrybuj i... B, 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 b. Oj, będzie konkurs, ale to wspomnę w kolejnym odcineczku. Eee, no i co to mówi dużo? To ja nazywam się Polski Gburek. Jeśli ci się przydało coś, nie no nie wiem, co ci ma się tu przydać. Jeśli ci się spodobał ten odcineczek, zostaw łapkę w górkę. Będziemy łapkę do przodu. I zostaw mi tu suba oto w tym momencie. I to jest rozkaz, nie? I dobra, skraftujemy ostatnią rzecz. Drzwi, które postawimy w tą stronę. Dobra. Wow, zbagowało mnie. I tu możemy sobie tak. No i dobra, ostatnie klocki były postawione. Ja nazywam się Polski Gburek. Ostatniego klocka już będziemy stawiać. Yy, Ja nazywam się Polski Gburek, Ogórek, narka i cześć.
Jeśli Ci się podobał ten materiał, możesz zostawić łapkę lub zasubskrybować mój kanał.